Cześć wszystkim, z tej strony Jakub z firmy Discolm. W tym wideo, będzie ono krótkie, chciałbym pokazać Państwu metodę y, oszustw niektórych producentów, sprzedawców z Chin. Chciałbym Państwu pokazać, co mogłoby spotkać jednego z naszych y, klientów, który zgłosił się do nas z prośbą o zweryfikowanie kilku linków y, prowadzących do pewnych ofert. Klient chciał wiedzieć, czy te oferty są prawdziwe, czy można zakupić, czy jest to bezpieczne. Odradziliśmy oczywiście klientowi zrobienie tego, ponieważ prawdopodobnie skończyłoby się utratą to wszystkich pieniędzy. Klient zgodził się, żebym nagrał filmik, pokazał tutaj te linki, opowiedział, o co tutaj chodziło. Także jeśli jesteście ciekawi, oglądajcie. Jak więc wygląda oszustwo? Sprzedawca z Chin wystawia na przykład na portalu Alibaba oferty sprzedażowe motocykli. W tym przypadku są to motocykle marki K T M oraz motocykle marki Yamaha. Jak wyglądają te oferty? Mamy tutaj zdjęcia pochodzące z ofert producentów, prawdziwych producentów oraz cenę. W niektórych wypadkach cena jest rewelacyjnie niska, w innych przypadkach cena jest na przykład w wysokości połowy normalnej ceny, którą możecie spotkać w Polsce. I co? Jak wygląda sprawa? Wiele osób nie zdaje sobie sprawy z tego, że ceny tego typu produktów, na przykład właśnie motocykli, są bardzo podobne na całym świecie. Czyli jeśli macie taką cenę w Polsce, na przykład motocykl K T M kosztuje czterdzieści pięć tysięcy złotych w Polsce, to na przykład w Ameryce, znaczy w Ameryce jest akurat troszeczkę taniej, ale w innych na przykład krajach europejskich cena tego motocykla będzie bardzo podobna, oczywiście w walucie lokalnej, czyli na przykład w euro. Natomiast nie ma takiej sytuacji, żeby firma K T M sprzedawała dany motor za czterdzieści pięć tysięcy w Polsce, a w Chinach sprzedawała go na przykład za pięć tysięcy złotych albo dziesięć tysięcy złotych. Po prostu tego typu firmy nie robią takich rzeczy, ponieważ wtedy wszyscy oczywiście importowaliby na własną rękę z Chin do Europy, no i producent mniej by zarabiał, także takie sytuacje się nie zdarzają. W Stanach faktycznie motocykle, samochody są odrobinkę tańsze niż, niż w Europie. Bierze się to raczej z kwestii po prostu podatkowej. Natomiast te ceny są zbliżone i bardzo często zakup nowego sprzętu w Ameryce i ściągnięcie go do Europy będzie nieopłacalny z racji na na przykład cło, akcyzę, V A T i po prostu taka operacja się nie opłaci. Natomiast wróćmy do meritum. Jak wyglądała sprawa? Klient przesłał nam kilka linków do ofert. Ja je Państwu za chwilkę pokażę, mam tutaj laptopa. I co wyróżnia te oferty? Mamy tutaj e, sprzęty K T M, mamy sprzęty Yamahy. E, jak Państwo widzicie, oferty wydają się być e, no, bardzo ładne. Natomiast w jednej ofercie mamy e, bardzo niską cenę, siedem tysięcy złotych za nowy motocykl K T M, a to jest no, no, nie, niemożliwa cena. W ofercie mamy w ogóle jakieś zdjęcia jeszcze Yamahy, także to też już jest kompletnie dziwne.
No i co? Sprzedawca z Chin. Wejdźmy sobie w kolejną ofertę. Tu już cena w ogóle absurdalna, pięć tysięcy pięćset złotych niecałe za, za nowy motor marki K T M, to, to no nie ma takich ofert <laughs> niestety. Jest to niemożliwe. Co mamy dalej? Firma, która twierdzi, że jest firmą z Ameryki. Mamy cenę piętnaście tysięcy osiemset do dwudziestu tysięcy za, za K T M, czyli połowę, prawie jedną trzecią normalnej ceny sprzedażowej w Polsce. I teraz tak, e, przyjmujemy płatności, bank transfer, kryptowaluty, Western Union, PayPal, wysyłka natychmiast e, i mamy zdjęcia, zdjęcia tutaj sprzętu pochodzące od producenta. Firma deklaruje, to jest właśnie bardzo ciekawe, firma deklaruje, że jest firmą amerykańską z Kalifornii, natomiast w opisie jest napisane, że, że firma jest jednak z Francji, także to też już jest bardzo, że tak powiem, rzucające się w oczy. I teraz co jest ciekawego w całej tej sprawie? Klient napisał do tego sprzedawcy, poprosił go o wyjaśnienia i sprzedawca przesłał zdjęcia oraz filmik swojego rzekomego sklepu, rzekomego salonu wystawowego. No i co? Wygląda to oczywiście wszystko bardzo ładnie. Sprzedawca twierdzi, że można w Chinach podjechać, zakupić, zabrać. Podał adres nawet. Natomiast o co chodzi? Wszystkie te zdjęcia i wideo są ukradzione. Wyszukiwałem w Google przy pomocy grafiki te zdjęcia i udało mi się znaleźć ich oryginalne pochodzenie. Zdjęcia są skradzione ze sklepu rzeczywistego z Ameryki. Nie są to zdjęcia, nie jest, nie jest to własność tego chińskiego sprzedawcy. Czyli o co chodzi? Wystawiamy ofertę z czymś, co jest chodliwe. Cena jest bardzo niska, ma zachęcić osoby, które no, mogą się po prostu nie znać, nie wiedzieć, jakie są te realia cenowe w Chinach. Mamy tutaj jeszcze pokazane zdjęcia skradzione, które mają urzeczywistnić tego sprzedającego, pokazać, że on naprawdę istnieje. Natomiast co, pod tym adresem zapewne nic nie ma, albo jest jakaś inna fabryka, całkiem coś innego. Oczywiście nie będzie tam sklepu sprzedażowego tej, tej, tej firmy, ponieważ on się <laughs> znajduje w Stanach, a nie w Chinach. No i co? Ktoś po prostu płaci. Taki sprzedawca będzie na pewno naciskał, żeby finalizować transakcję poza Alibabą, czyli będzie naciskał właśnie na przelew jakichś kryptowalut, czy bezpośredni bank transfer. No i co? Jeśli zapłacicie Państwo, to prawdopodobnie nie otrzymacie nic kompletnie, albo dostaniecie coś całkiem innego, czyli jakiś tani motorek, który no, no nie jest K T M-em, prawda? No ale najprawdopodobniej dostaniecie nic. Także bądźcie świadomi, uważajcie na takie oszustwa, sprawdzajcie, czy, czy jeśli coś wydaje wam się podejrzanie tanie, no to, no to nie ma tutaj niestety cudów. W imporcie z Chin nie ma cudów, to jest po prostu zwykła praca, a jeśli coś wygląda na zbyt dobrą okazję, no to prawdopodobnie jest to próba oszustwa. Także uważajcie na siebie, dzięki wielkie za oglądanie, pozdrawiam serdecznie, cześć.